Dodamy teraz kolejny slajd w układzie tytuł i zawartość. W tym celu kliknę w przycisk Nowy slajd. Wskażę kursorem myszy układ tytuł i zawartość i zatwierdzę, naciskając raz lewy przycisk myszy. Wskazujemy kursorem myszy pole tytułu, naciskamy raz lewy przycisk myszy, wprowadzamy następujący tekst. Zawartość slajdu będzie stanowił wykres kołowy przedstawiający odsetek wykwalifikowanych nauczycieli informatyki dla każdego typu szkoły. Aby wstawić do slajdu wykres kołowy, należy wykonać następujące czynności. W polu zawartości wskaż kursorem myszy i kliknij w ikonę Wstaw wykres. Pojawiło się okno zatytułowane Wstawianie wykresu. W oknie tym wskaż kursorem myszy typ wykresu o nazwie kołowy. Naciśnij raz lewy przycisk myszy. Następnie wskaż kursorem myszy ikonę z podtypem wykresu. Będzie to pierwsza ikona w grupie wykresów kołowych. Wskaż, naciśnij raz lewy przycisk myszy, następnie kliknij w przycisk OK. W zależności od wersji PowerPointa ekran zostanie podzielony na dwa okna albo pojawi się osobne okno, na którym pojawi się arkusz Excela. Pod spodem mamy wykres, który wstawiliśmy. Arkusz Excela uzupełniamy następującymi danymi. Wskazujemy kursorem myszy pierwszą komórkę, naciskamy raz lewy przycisk myszy. Następnie naciskamy na klawiaturze klawisz Delete, aby usunąć zawartość. Klikamy teraz w drugą komórkę. Naciskamy również klawisz Delete. Wprowadzamy treść i tak samo robimy z pozostałymi komórkami.
Poszerzę trochę komórki w pierwszej kolumnie, wskazując kursorem myszy krawędź kolumny, naciskając, trzymając wciśnięty lewy przycisk myszy, przeciągnę lekko w prawą stronę. Po uzupełnieniu wszystkich komórek zamykamy okno programu Excel. Z widoku znika okno programu Excel i na całym ekranie widzimy znowu program PowerPoint wstawionym wykresem. Gdyby się okazało, że popełniliśmy błąd podczas edycji danych wykresu, możemy go naprawić poprzez powrót do arkusza danych. W tym celu należy kliknąć prawym przyciskiem myszy na wykresie i wybrać pozycję Edytuj dane. Ponownie otworzy się arkusz Excela z danymi wykresu. Możemy w nim wprowadzać poprawki. Wykres należy jeszcze sformatować, aby nadać mu ostateczny kształt. Formatowanie będzie polegać na usunięciu tytułu wykresu, dodanie opisów do każdego wycinka wykresu, przedstawieniu danych na wykresie w procentach i usunięciu legendy, dopasowaniu stylu wykresu, odsunięciu od reszty fragmentu przedstawiającego dane dotyczące szkoły podstawowej. Na początek usuniemy tytuł wykresu. Aby usunąć tytuł wykresu, na którym w tym momencie jest sprzedaż, wskazujemy kursorem myszy pole tekstowe z tytułem i naciskamy raz lewy przycisk myszy, co spowoduje, że ten tytuł zostanie zaznaczony. Następnie na klawiaturze naciskamy klawisz Delete. W celu dodania opisów do każdego wycinka wykresu wykonujemy następujące kroki. Wskazujemy kursorem myszy obszar wykresu i naciskamy prawy przycisk myszy. Następnie wybieramy polecenie Dodaj etykiety danych. Spowoduje to pojawienie się na każdym wycinku wykresu wartości liczbowej, którą on odzwierciedla. Ponieważ chcemy, aby wartości prezentowane na wykresie pokazywały udział procentowy, wykonujemy następujące czynności. Wskazujemy kursorem myszy obszar wykresu, naciskamy raz prawy przycisk myszy i z podręcznego menu wybieramy polecenie Formatuj etykiety danych.
W oknie Formatowanie danych odznaczamy pozycję wartość, wskazując kursorem myszy kwadracik, w którym znajduje się haczyk. Przy polu wartość naciskamy raz lewy przycisk myszy, spowoduje to odznaczenie tej opcji. Kwadracik powinien być pusty. Zaznaczamy następujące opcje. Nazwa kategorii. Umieszczamy kursor w kwadraciku i naciskamy raz lewy przycisk myszy. Wskazujemy teraz opcję wartość procentowa. Klikamy, aby zaznaczyć tą wartość. W opcji położenie etykiety klikamy tutaj w opcję koniec zewnętrzny, wskazując kursorem myszy to kółeczko i naciskając raz lewy przycisk myszy. W ten sposób właśnie należy zaznaczyć wszystkie opcje. Po zaznaczeniu wszystkich opcji klikamy w przycisk Zamknij. Aby usunąć legendę znajdującą się po prawej stronie wykresu, która teraz jest już niepotrzebna, umieszczamy kursor myszy w obrębie tej legendy, naciskamy raz lewy przycisk myszy, następnie naciskamy klawisz Delete na klawiaturze. Dopasujemy teraz styl wykresu. Aby zmienić styl graficzny wykresu, należy wykonać następujące kroki. Wskaż kursorem myszy obszar wykresu, następnie naciśnij raz lewy przycisk myszy. Cały wykres został zaznaczony i u góry pojawiły się nowe karty. W prawym górnym rogu mamy karty należące do grupy narzędzia wykresów. Pierwsza karta to karta projektowanie. Kliknij w tą kartę i w grupie style wykresu kliknij w przycisk więcej, aby wyświetlić listę dostępnych stylów wykresu. Wskaż kursorem myszy wybrany styl, następnie zatwierdź go, naciskając raz lewy przycisk myszy. Odsuniemy teraz od reszty wykresu fragment przedstawiający dane dotyczące szkoły podstawowej. Aby wysunąć jedną ze składowych wykresu, postępujemy następująco. Klikamy na największym fragmencie wykresu obrazującym dane dotyczące szkoły podstawowej.
Umieszczam kursor wewnątrz tego fragmentu, naciskam raz lewy przycisk myszy, z tym, że pojedyncze zaznaczenie spowodowało, że cały wykres został zaznaczony. Jeśli chciałbym zaznaczyć tylko i wyłącznie ten fragment, to muszę jeszcze raz nacisnąć lewy przycisk myszy. Jak można zauważyć, wokół tego fragmentu będą widoczne takie znaczniki zaznaczenia. Umieszczamy teraz kursor wewnątrz tego zaznaczonego fragmentu. Naciskamy, trzymamy wciśnięty lewy przycisk myszy. Następnie odsuwamy zaznaczony fragment w prawo. Po odsunięciu tego fragmentu zwalniamy lewy przycisk myszy.